Na każdą sesję masażu, którą zrobiłam przez tych 10 lat, odkąd zajmuję się hawajskim masażem lomi lomi nui, składa się tak naprawdę doświadczenie mojego życia. I każda kolejna sesja jest bogatsza o wydarzenia, które się działy w moim życiu, które wpływały na mnie, które mnie zmieniały, które wydobywały coś ze mnie albo coś chowały. Każda sesja składa się z doświadczeń mojego życia. I to, co zawsze przekazuję też moim uczniom, którzy się stresują, denerwują, że przychodzą pierwszego dnia na kurs i oni już chcą masować. <laughs> I oni już chcą to robić tak elastycznie, płynnie, bo się naoglądali filmików, bo najczęściej to są też moi klienci, którzy już znają mój dotyk, którzy mnie obserwują. Ja już chcę tak jak ty. Pierwszego dnia ktoś przychodzi i mówi, już chciałbym być 10 lat później. Znam to, też tam byłam i też się strasznie tym frustrowałam. Natomiast dopiero od niedawna zauważam, że każda moja sesja masażu jest bogatsza o coś. Lomi zmienia przede wszystkim mnie. I od samego początku zmieniało mnie, bo pojechałam na kurs po to, żeby dowiedzieć się czegoś o swoim ciele. Chciałam, owszem, miałam taką pokusę i taką ciekawość, jak to będzie, jak zacznę dotykać ludzi, zacznę ich masować. Natomiast bardziej byłam ciekawa tego ruchu, tego, jak to jest dotykać ciało, jak moje ciało zachowa się w kontakcie z innym ciałem. Dla mnie bycie praktykiem hawajskiego masażu jest trochę jak bycie praktykiem czy takim uczniem sztuk walk. I to tak jak na tych starych filmach kung fu, karate, był ten uczeń, który strasznie się chciał już nauczyć. On już chciał walczyć, ale nauczyciel mówi, dobra, najpierw umyj samochód, a teraz posprzątaj tutaj, a teraz przynieś wodę, a teraz, nie wiem, połóż się na dachu samochodu i spędź tam całą noc na przykład. I z lomi jest podobnie. Lomi można się nauczyć. Można się nauczyć techniki. Technika jest takim dłutem, dzięki któremu można wyrzeźbić wspaniały pomnik, figurę, stworzyć jakąś rzeźbę. Natomiast do tego potrzebna jest też cierpliwość, niezliczona ilość godzin, spokój umysłu, cisza, konsekwencja, taka właśnie wytrwałość, pokonywanie też tych własnych słabości, niewygody ciała, bólu, zniecierpliwienia, zniechęcenia.
Bo ja tak opowiadam o masażu, jakby to była czysta przyjemność. To już jest czysta przyjemność, natomiast przez kilka lat i co jakiś czas miewam takie momenty, kiedy to nie jest czysta przyjemność, kiedy boli mnie ciało, kiedy zapominam o pozycji przy stole, zaczynam czuć kark, czyli że nie rozluźniam karku. Jedyne, czego nie zapominam, to nie zapominam o oddychaniu, bo bez tego już bym się całkiem rozpadła. To jest niezliczona ilość godzin na automasażu. To są naprawdę lata na automasażu, na poznawaniu własnego ciała, na uwalnianiu własnego ciała z napięć, bo tylko kiedy zacznę zdejmować te moje zbroje, kiedy zacznę zdejmować te wszystkie napięcia, kiedy zacznę zdejmować te wszystkie emocje, które po prostu mi ciążą, będę odzyskiwała swoją lekkość i w tej lekkości dużo fajniej jest stanąć przy stole, dużo lżej mi się masuje, ale tak nie było. Co nie znaczy, że nie powinnam zaczynać w ogóle masować, bo mówi się tak, czego nie masz w sobie, to nie możesz przekazać, jeśli masz jakieś bóle, problemy, obciążenia, to jakiś z ciebie terapeuta, to nie pomożesz nikomu innemu. Jest w tym owszem prawda, natomiast to nie znaczy, że nie należy stawać do pracy z człowiekiem w momencie, kiedy samemu się ma problemy. Warto pracować nad sobą i zdejmować te wszystkie nakładki z siebie, które nam ciążą, ale praktykować, praktykować, praktykować. Mnie moja praktyka ratuje, czasami każdego dnia mnie ratuje. Mnie moja praktyka uzdrawia, odżywia, poprawia przemianę materii, dodaje mi energii, nadaje mi też jakiejś przydatności międzyludzkiej. Czasami karmi ego, czasami karmi mojego artystę wewnętrznego, karmi też mnie życiowo, bo też to jest moja praca, więc dostaję pieniądze za ten masaż, więc mogę się też utrzymać dzięki temu. Może czasami trudno jest zrozumieć, dlaczego ja tak gadam o tym lomi, dlaczego ja kocham ten masaż, dlaczego uważam, że jest taki wyjątkowy. Wyjątkowy, bo mnie uratował, po prostu. Uratował moje ciało, moją psychikę, moje emocje, dał mi nowe życie, bo moje życie się dzieli na to przed masażem i po masażu. I to jest niesamowita zmiana. I ona się nie wydarzyła w jeden dzień. Ona się wydarza cały czas na przestrzeni tych 12 lat, 11-12 lat, bo najpierw byłam klientką. Nie miałam w sobie Aż takiej empatii, nie miałam w sobie poczucia granic, nie miałam w sobie odporności psychicznej, emocjonalnej, nie miałam w sobie odwagi, nie miałam w sobie takiej czułości, nie miałam w sobie takiej przestrzeni, elastyczności, swobody, otwartości. Ja tego wszystkiego nie miałam, bo ja byłam pozamykana. Ale mimo wszystko stawałam przy stole do masażu i masowałam. I każda jedna sesja wykonana na kimś była takim kliknięciem zębatki, która otwierała kolejne drzwi, albo chociażby delikatnie zaglądała, nawet jeśli te drzwi się zaraz zamykały ze strachu, to ja już zajrzałam, co jest za tymi drzwiami, podobało mi się to, może się jeszcze bałam, jeszcze się wycofywałam, ale już wiedziałam, że to jest fajne. I każda kolejna sesja masażu przybliżała mnie do tego pokoju właśnie elastyczności, czułości, miłości, otwartości i tych wszystkich fajnych emocji, które przyszły do mojego życia dzięki masażowi, dzięki temu, że masuję i uczę dziś lomi. Mimo że pierwsze lata praktykowania lomi były pełne bólu, bo ja też byłam pełna bólu i miałam jeszcze mnóstwo różnych moich własnych ograniczeń, obciążeń i fizycznych, i życiowych, i emocjonalnych, to każda sesja uelastyczniała mnie, otwierała, dawała mi coraz więcej takiego współczucia i przynosiła coraz więcej energii, dzięki której mogłam sobie też radzić właśnie z tymi moimi rzeczami. Dlatego każda sesja lomi jest takim moim przypomnieniem i taką moją pigułką, która mi przypomina o tym, ile przeszłam w życiu, w którym punkcie jestem teraz, jak bardzo się rozwinęłam, w czym się rozwinęłam i jakim fajnym człowiekiem się staję, jak mój masaż jest dużo lepszy, jak ewoluował przez te wszystkie lata i jak lomi przynosi mi wolność. I za każdym razem, kiedy poczuję taki ścisk w ciele, w emocjach, przypominam sobie o tym, jak się czuję, kiedy masuję. I że tam tego nie ma. I że lomi to wolność. I bardzo często tę jakość sesji masażu przenoszę też do swojego życia, bo kiedy skończę masować, ten masaż trwa jeszcze w tej osobie, która jest masowana, więc ona sobie wychodzi i jeszcze w niej się dzieją różne fajne rzeczy, ale też masaż dzieje się we mnie. Też to, że pomasowałam, zostaje ze mną, czasami na kilka godzin nawet. Moja pustka w głowie, moja lekkość, moja taka elastyczność Zostaje ze mną jeszcze naprawdę na kilka godzin. Dlatego dałam sobie najlepszy prezent, jaki sobie mogłam dać, czyli pojechałam na kurs masażu, a w zasadzie najpierw poszłam na masaż, a potem pojechałam na kurs masażu, bo odzyskuję wolność. Ja się nie czuję jeszcze wolna. W wielu sytuacjach czuję się bardzo ograniczona i sama siebie ograniczam, ale nie potrafię jeszcze tego pokonać. Nie potrafię wyjść poza mój schemat, nie potrafię znaleźć rozwiązania. Ale kiedy staję przy stole, jest wolność, jest przestrzeń, jest elastyczność. I to na razie wystarcza, bo ona prędzej czy później znowu zainfekuje trochę moje życie. Znowu będę mogła pójść kawałek dalej i znowu będę lżejsza o jakieś sprawy, które gdzieś mnie ograniczają.